Jest to łączenie tradycyjnej poczty z pocztą już nowoczesną, z wykorzystaniem nowoczesnych technologii. Szczególnie masowi nadawcy mają możliwość nadawania korespondencji już nie w formie papierowej do doręczenia, ale w formie elektronicznej. I po stronie Poczty Polskiej między innymi jest i będzie obowiązek i zakres czynności wydruku, konfekcjonowania, kopertowania, a następnie dostarczenia w formie papierowej do ostatecznego adresata. Także z punktu widzenia klienta, jeżeli mówimy o poczcie hybrydowej, którą zaczęliśmy oferować w miesiącu sierpniu zarówno w wersji przesyłek listowych nierejestrowanych, jak i również i poleconych, to w przypadku Poczty Polskiej traktujemy to rzeczywiście jako produkt, który będzie miał, no myślę, że istotne znaczenie z punktu widzenia zawojowania również tego rynku, czy walczenia o niego w kontekście właśnie digitalizacji i liberalizacji rynku. Począwszy od pierwszego kwartału przyszłego roku w ramach rozwoju obszaru e-usługowego chcemy oferować, aby każdy obywatel, czy osoba fizyczna, osoba indywidualna mogła również przekazać w wersji elektronicznej do Poczty Polskiej, a Poczta Polska dostarczy tą korespondencję w formie papierowej.
Czy taki sposób wysyłania wiadomości będzie tańszy od tego tradycyjnego, analogowego, nazwijmy to w ten sposób?
Oczywiście, że tak, ponieważ po pierwsze odchodzi cała grupa kosztów po obu stronach tego procesu, zarówno po stronie Poczty Polskiej, jak i kosztów logistycznych, transportowych, jak i po stronie dostawcy danej usługi, czyli konieczności zakupienia po swojej stronie papieru, koperty itd., itd. Także usługa będzie niższe koszty, usługa również będzie tańsza.